Właśnie teraz, w czasach nieprzewidywalności, kiedy liczy się refleks i elastyczność, solidne przygotowania mogą okazać się naszą przewagą konkurencyjną. Jacek Santorski, przygotuj się. Milton Erickson słynął ze skutecznych, krótkich interwencji terapeutycznych i hipnotycznych, w których pacjent docierał do nowych rozwiązań swoich problemów. Współpracownicy i badacze jego praktyki klinicznej zastanawiali się, dlaczego Erickson umawiał się z każdym pacjentem na 2 godziny, mimo że w stan transu wprowadzał zwykle tylko na kilkanaście minut. Klucz do zagadki okazał się ukryty w rytmie ultradialnym, w którego ramach człowiek co 90 minut energetycznej aktywności i pobudzenia zwalnia mniej więcej na 20 minut. Przechodzi w stan resetu, staje się mniej skoncentrowany na zewnętrznych obiektach i celach, za to lepiej czuje siebie. Jest to generalnie czas na przerwę i regenerację. Jednocześnie wtedy jesteśmy bardziej podatni na sugestie i wpływy. Możemy też łatwiej wspominać i fantazjować. Erickson chciał sobie zagwarantować, że podczas sesji trafi na te 20 minut podatności i otwartości pacjenta, które dzięki wielkiemu doświadczeniu potrafił rozpoznać.